T V Podkarpacie kropka P L.
Trwają siatkarskie zmagania trzeciej Ligi Kobiet. Do kolejnego spotkania, tym razem z Mosirem Jasło, siatkarki P B S Bank Sanoczanki Sanok przystąpiły bardzo zmotywowane.
Humory są dobre, mamy bojowe nastawienie. Jak już mówiłam, mamy jeden cel, żeby wygrać.
Każdy mecz gramy po to, żeby go wygrać. Różnie wychodzi, no bo to jest sport, sport drużynowy, no ale jesteśmy pełne optymizmu i postaramy się zagrać na pełnej dyspozycji.
Są cztery kontuzje, no niestety tak bywa w sporcie, <laughs> niestety nikt nie jest ze stali, ale mamy nadzieję, że nic złego nam się nie przytrafi ani w tym meczu, ani w następnych i że te zawodniczki szybko wrócą do zdrowia i wzmocnią naszą drużynę.
Popełniać zbyt wielu błędów, co y, ostatnio zdarza nam się coraz częściej, no i grać zespołowo, bo to jest podstawowe.
Żebyśmy grały razem i zdecydowanie jako drużyna, no i mocny pewnie atak i dobra zagrywka.
Z Jasłem grałyśmy już wielokrotnie, trochę o nich wiemy, wiemy, że skład się trochę zmienił, grają młodymi zawodniczkami, tak samo jak my, więc zapowiada się ciekawy mecz.
Pierwsze dwa sety należały do zawodniczek U K S Mosir Jasło, które nękały sanoczanki agresywną zagrywką. Kilkupunktowe przebłyski podopiecznych Ryszarda Karaczkowskiego nie wystarczyły do zwycięstwa. Obraz gry zmienił się w trzeciej odsłonie, kiedy sanockie siatkarki wygrały do osiemnastu. Kluczowym dla całego spotkania okazała się czwarta partia, w której przyjezdne dzięki skutecznym atakom zwyciężyły siedemnaście do dwudziestu pięciu. Kolejne spotkanie przed własną publicznością sanoczanki rozegrają siódmego grudnia.
T V Podkarpacie kropka P L.